Swim towards me, dude! Yeah, can one of you guys grab a rescue disc?
Are you alright? Get out of the car. Come here.
Policjanci na co dzień stoją na straży prawa, podejmując trudne decyzje i działając w obliczu zagrożeń. Ale co dzieje się, gdy zamiast aresztować podejrzanych, decydują się im pomóc?
We were able to extract that gentleman out of the residence.
Are you alright? Have a seat here. Make sure you're breathing, all right?
Oto momenty, w których funkcjonariusze pomogli podejrzanym, których mieli aresztować. W pierwszym materiale podejrzany próbował uciec funkcjonariuszowi, ale ostatecznie zaczął się topić w jeziorze.
Swim towards me, dude! Yeah, can one of you guys grab a rescue disc?
8 lipca 2024 roku policjanci obserwowali obszar, w którym odnotowano liczne przypadki nielegalnej sprzedaży środków odurzających. Gdy zauważyli mężczyznę w masce narciarskiej z torbą na ramieniu, który krążył po okolicy, natychmiast ruszyli za nim w pościg.
Pull over, man. Pull over.
Pościg trwał przez pewien czas, a funkcjonariusz wahał się przed zderzeniem z podejrzanym. Jednak jego późniejsze działania ostatecznie doprowadziły do jego porażki.
South on first. Going beyond 589 first.
Are we down the river?
Swim towards me, dude! Yeah, can one of you guys grab a rescue disc? Yeah, grab a rescue disc, throw it down to me. Yo, swim towards me, bro! Fuck. Swim this way, swim this way. Yo, throw a rescue disc down!
Help! 1 2, there's an active call going on. Help!
Yo, throw me a rescue disc!
I got it.
Drown, give me it, give me it. Yo, man, grab onto this! Grab onto this! Grab onto this! Grab onto it! Grab onto it, dude! Grab onto it! Grab onto it, dude!
Funkcjonariusz nie trafił w dokładne miejsce, gdzie znajdował się podejrzany, gdy rzucał dyskiem ratunkowym, zdając sobie sprawę, że mężczyzna nie umie pływać. Funkcjonariusz szybko odzyskał dysk, aby wykonać dokładniejszy rzut.
He's underwater now. Yo, grab onto this.
Później na miejsce zdarzenia przybyli policyjni nurkowie, ale operacja została przerwana, ponieważ podejrzany 33-letni Melquan Simpson już utonął. W kolejnym przypadku funkcjonariusz podjął próbę aresztowania podejrzanego, ale nieoczekiwanie pomógł mu w zaręczynach.
Tell you what, step out the car for me. Is anything illegal in the truck?
No, sir.
All right. How about stepping out for me?
8 kwietnia 2022 roku komendant policji zatrzymał kierowcę za rzekome wykroczenie drogowe.
How you doing, sir? I'm Chief Merrick, the Office of PD. License and registration, please.
What did I do?
See license and registration, we'll talk about it, sir.
You have to tell me what I did?
Know who I'm talking to, and I'll be glad to. Mr. Mitchell.
Yes, sir.
The reason I'm pulling you over because you did a California stop back at that stoplight. When you finally came to a stop and you're three-quarters of the way out in the road, somebody could have hit you.
Yes, sir.
Tell you what, step out the car for me. Is anything illegal in the truck?
No, sir.
All right. How about stepping out for me?
Funkcjonariusz umieścił kierowcę z tyłu samochodu, a następnie wyprowadził pasażerkę z auta, po czym wydarzyła się najbardziej nieoczekiwana rzecz.
How you doing? Your name, please, ma'am?
Sierra Harrison.
Sarah, do me a favor. Will you step out of the car, please?
Yeah.
Is anything illegal? Anything will hurt me, poke me, stick me in the vehicle?
No.
It's not. Okay. How about walking back here with me?
Will you marry me? I love you. You okay?
<laughs>
I appreciate it, Chief.
You know what's going on, did you?
<laughs>
You're on camera, so I got it.
Najwyraźniej kierowca i komendant policji zaplanowali to z wyprzedzeniem, a ogromną ulgą było, gdy pasażerka zgodziła się, ponieważ w przeciwnym razie wszystko poszłoby na marne. Następny funkcjonariusz zatrzymał kobietę za przejechanie na czerwonym świetle, ale nie spodziewał się wydarzenia, które nastąpiło później.
Are you all right? Get out of the car. Come here.
9 sierpnia 2014 roku policjant z Michigan zatrzymał kobietę za przejechanie na czerwonym świetle, ale zatrzymanie okazało się dla niej błogosławieństwem, ponieważ potrzebowała ona pilnej pomocy.
Hi, how you doing? Are you choking? Are you all right? Get out of the car. Come here. You got it? Holy. Are you all right? Have a seat here. Make sure you're breathing, all right? Do you want to see an ambulance? Are you sure?
Kobieta była niezwykle wdzięczna, o czym świadczył uścisk, jakim obdarzyła funkcjonariusza, który następnie wypuścił ją z ostrzeżeniem, wiedząc, że wykroczenie drogowe było pomyłką. W następnym materiale funkcjonariusz napotkał na kłopotliwego podejrzanego, który ostatecznie potrzebował pomocy policji.
Fire started.
Get the away from me.
Dude.
Get out of this house or I'll keep doing it.
19 grudnia 2023 roku policjanci z Wisconsin odpowiedzieli na wezwanie kobiety, która zadzwoniła na swojego partnera, 56-letniego Todda Harheima, który aktywnie ją atakował i próbował spalić dom, po tym jak doręczyła mu zakaz zbliżania się i zaświadczenie o eksmisji.
No.
Go away.
No.
Go away. Get the away from me.
Dispatch, are you in contact with a female? Come on, man. Dude, seriously.
Get the away from me. Get away right now. Get
Fire started.
the away from me.
Dude.
Get out of this house or I'll keep doing it. Get. Go away.
Dude, put it down.
Go
Ponieważ podejrzany nie chciał słuchać i groził spaleniem całego domu, funkcjonariusze nie mieli innego wyjścia, jak tylko podjąć drastyczne środki.
away.
Put it down. Is my other deputy inside?
Yeah, I think so. That one can't get in.
Wait, where is he?
It's done. I have nothing to live for. I'm dying anyway.
Tim, where are you at? Get your hands behind your back! Get your hands behind your back! I'm not around!
Get the fuck away from me.
Hey!
I'm dying. I can't breathe.
What do you need, Tim? Tim, what do you need? Tim, what do you need?
I can't breathe.
Give me the other hand. Give me your hand.
I can't breathe. I took an inhaler. I'm gonna die.
Hold his hands. I got his hands.
I'm gonna die.
Let go of your hand.
I'm not doing it.
All right, he's handcuffed. Get your ass up. Get your hands. Get up.
I can't get up. I got arthritis.
Bring him in here. Okay, get him in here.
Get up. My legs don't work.
Bring him in here. Close that door.
My legs don't work.
We got to get him out.
I can't get up.
Not right now. We gotta go. We gotta go. You okay? Tim, you good? Tim, you good? Just breathe. 145 dispatch, he's handcuffed inside the residence. We had to evacuate.
Funkcjonariusz musiał pozostawić skutego podejrzanego w pokoju. Gdy ogień narastał, podejrzany odmówił współpracy. Czekając na wsparcie, funkcjonariusze użyli gaśnic, aby opanować pożar, a następnie wybili okno w pokoju, aby umożliwić wentylację podejrzanemu. Gdy ogień ustąpił, a wystarczająca liczba funkcjonariuszy była dostępna, przystąpili do ratowania podejrzanego.
You want to try this?
You want to try grab him?
All right, man. We're going to try to grab you quick.
All right, let's go. Come on. We got to do this quick.
I can't get up.
You got him.
All right.
You want to just bring him down the stairs this way?
Yeah.
You good? You good? Yeah, you're good. We were able to extract that gentleman out of the residence.
You able to sit up?
I can't.
Set him up.
I can walk. Don't do that. Oh, please. I can't breathe.
Yep. Well, we were asking you to walk for the past 10 minutes.
I can't.
Podejrzany został opatrzony przez lekarzy i przewieziony do szpitala, po czym został aresztowany i przewieziony do więzienia, gdzie został oskarżony o podpalenie, uszkodzenie mienia, zakłócanie porządku oraz stawianie oporu podczas aresztowania. Otrzymał on karę 8 lat pozbawienia wolności. Kolejna sprawa kończy się pościgiem, gdzie podejrzany potrzebuje pomocy policji.
Okay. Step out of the car for me.
Why are you taking me out of the car for?
Because I want you out of the car. That's why.
24 lutego 2017 roku policjant z Ohio zatrzymał kierowcę za naruszenie przepisów ruchu drogowego, ale sytuacja uległa eskalacji, gdy rozpoznał kierowcę z poprzedniej sprawy o kradzież.
What, are you on your way up to Lowe's to steal more shit?
No, sir. I don't steal.
Huh?
I don't steal, sir.
You did last week.
Not me. No.
I've never stole from Lowe's.
No, it wasn't Lowe's. It was Sam's Club.
No.
Right?
No, it was not me.
Okay, why don't you jump out of the car for me?
It wasn't me.
Okay. Step out of the car for me.
Why are you taking me out of the car for?
Because I want you out of the car. That's why. Bad idea. Bad.
Bailing on Taunton.
Podejrzany rozbił swój samochód, przez co utknął i ostatecznie potrzebował pomocy funkcjonariuszy.
Get out of the car! Here, I got. Hold on, hold on, hold on, hold on, hold on. Stop, stop, stop. I got it, I got it, I got it. Go turn that off. Get out of there. Get on the ground. Face down. Face down.
Podejrzany, 34-letni Thomas LaForce, spowodował obrażenia u dwóch funkcjonariuszy policji i osoby, którą wyrzucił z samochodu. Najpierw został przewieziony do szpitala na leczenie, a następnie został oskarżony o przestępstwo napaści, nieprzestrzegania przepisów, uszkodzenie mienia i utrudnianie pracy policji. Mężczyzna został później skazany na 5 lat więzienia. Jeżeli spodobał Ci się ten materiał, zasubskrybuj kanał.